Witajcie! Ciągnik złożony. Będę dzisiaj nim wracał. I to szybko trzeba sprawę załatwiać, bo kurde, niedługo będzie ciemno. Ogólnie było tyle roboty i takie tempo, że nawet nie bardzo nic nagrałem. Jeszcze sobie rękę rozwaliłem. Kurde. Zdzierałem z kierownicy taśmę ochronną do piaskowania, która była założona. No i rozwaliłem sobie palca. Na szczęście w samochodzie apteczka, taśma izolacyjna, chusteczki. I jakoś, kurde, no co, musiałem dalej robić. No i nadszedł ten moment. Będziemy wyjeżdżać, jeszcze tylko maska. Żarówki, lampy naprzód. Żeby było ładnie. Jasne, że będą pasować. Muszą. Dobra, git. Chcę, żeby już ciągnik stąd wyjechał. Taki ładny, poza tym należy się to też chłopakom, którzy przy nim pracowali. Bo tak powinno być, kurde. Kołami ze wszystkim to dopiero wygląda. A maska to już się nawet nie mówi, jaka ładna. Ale teraz zobaczcie, co montuję. Znaczek Ursusa, oryginalny. Teraz to jest mistrzostwo świata. O, to to. Trzeba delikatnie z tym wszystkim, bo po tych szpachlach i po tym prostowaniu może nie pasować coś. Tak jest, kratka w kolorze kół jest. Tylko jeszcze się suszy na piecu. Nie obyło się bez problemów, ale jeszcze zdążymy go do domu zaprowadzić. Z perspektywy kierowcy to super to wygląda.
Stanąłem na moment, bo ładnie słońce zachodzi, a nie zdążę dojechać już na swoje pole, żeby go nagrać. Będzie za ciemno. A tutaj zobaczymy efekt. Myślę, bardzo udany efekt. Jak na razie wycieków nie ma, jest dobrze. No na wale ciśnienie trzyma. Lakier, jak widzicie, trochę za szybko po prostu zabrałem go, można powiedzieć, bo ten lakier jeszcze tak, kurde, mógłby sobie dosnąć. Tam na hali miałby trochę cieplej niż u mnie, ale kurde, ale postawię go gdzie żuk, też będzie miał ciepło. No to cyk, piąteczka, jedziemy. Cieszę się, że ten ciągnik zyskał taki, można powiedzieć, blask. Zawsze jak byłem młodszy, to myślałem, że kiedyś, kurde, go tak, można powiedzieć, zrobię, jakby był prawie nowy. No bo po prostu go lubię. Zanim, zanim się nauczyłem jeździć, jak byłem młody, bo biegi lekko wchodziły, w trzydziestce trzeba się było mocować, a tutaj, kurde, sześciolatek czy siedmiolatek dawał radę. Już dojeżdżam w moje tereny. Chciałem, żeby ten ciągnik zobaczył swoje pola. Znakomicie sprzęt, kurde, jedzie. Ciemno jest, zimno jest, ale kurde, na to się nie patrzy. No tu bronowaliśmy sześćdziesiątką. Jarek, jedź na skarpę tam na koniec. Nie, nie ma co ubijać pola bez potrzeby. Nie zrobię mu tego, zatrzymam się. Tu na tej ziemi tyle lat pracował. Niech zobaczy. Kurde. Ale ładny ciągnik. O, to, to Jarek świateł nie ma. Kiedyś będą, na spokojnie.
Płynem zalany, ale baterie wysiadły w tym termometrze. Trzeba będzie nowy taki kupić. Albo baterię zmienić. Kurde, ciemności takie, ale ja jadę, nie patrzę. Bo i tak nic nie widać. Niedaleko domu to się drogi na pamięć zna. No to cóż, gasimy go. Ale pasowałoby jak ciepły po tym piaskowaniu jeszcze dzisiaj olej wypuścić. Jak zrobię oświetlenie, to tutaj przyjdę, ale muszę się trochę zagrzać, bo kurde zmarzłem jak nie wiem. Ale żuk się do wszystkiego przydaje. Kurde, gdzie to jest oświetlenie? O. Zagrzeję się trochę, zjem coś, bo cały dzień jestem praktycznie na wyjeździe. I jeszcze tu przyjdziemy. Już jestem z powrotem, światło mam, możemy wypuszczać olej. Nie ma co ryzykować po tym piaskowaniu. No poza tym i tak jest przecież. I tak to trzeba zrobić i tak. Jarek, poczekaj, zapalmy go jeszcze. Dobra. Też sobie nie mogę odmówić tej przyjemności. No kurde, ale wygląda. Ja nie mogę. Bajka. Dobra, gasimy. Wypuszczamy ten olej. Na razie silnik najważniejszy. Oto to. A filtr powietrza na pewno też trzeba, kurde, zrobić, bo, bo bez tego się nie obędzie. Przecież jak był piaskowany, to tam na pewno coś tam naleciało. Od razu wlejemy tutaj.
O kurde, tu jest niewesoło. Bączkiem to się jutro zajmę. Kiedyś go czyściłem, więc jest taki odcinek na internetach. On mi nie ucieknie, ale może już ze skrzyni też wypuszczę. No bo taki był też plan. A kalamitki, nie kalamitki, to jak będzie widniej się zrobi, przesmaruję. Kurde, jakiś chrabąszcz nawet się znalazł w tym filtrze powietrza. Ech. Nie wiem, czy wam opowiadałem, ale jak na chłodnicy zauważyliście, nie ma odpowiedniego korka, odpowiedniego no, zakręcadła. I kiedyś w zimę nie zabezpieczyłem tej chłodnicy i sobie tam, nie wiem, szczur albo wiewiórka naznosiła orzechów. O, to to. Teraz musi być szybka akcja podmiany. Nie wiem, czy ja ją zrobię jedną ręką. O. No fajnie, olej będzie zmieniony, ale gdzie tutaj jest jakiś filtr? Tak jak w trzydziestce czy w sześćdziesiątce. Wiecie? Zastanawiałem się kiedyś, czy nie tutaj, bo też by pasowało coś wyczyścić. No przy pompie gdzieś pewnie coś jest, ale, ale czy poza tym? To tego nie wiem. Ale co by nie powiedzieć, to jest to ładny kawałek polskiej historii. Motoryzacyjnej i rolniczej zarazem. Fajnie, że mam ten ciągnik, że niejako z wami mogłem go, jakby to powiedzieć, doprowadzić do takiego stanu. Kłaniam się też niejako nisko moim znajomym mechanikom, którzy, którzy po prostu, którzy włożyli w niego też dużo pracy, chęci. Wiadomo, to się samo przecież nie zrobiło, kurde. No to cóż, na dzisiaj to by było na tyle, także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!